Hej wszystkim, z tej strony Weronika i witam Was na kanale backtobook. A dzisiaj przyszłam, żeby pokazać Wam kilka książek o szczególnej tematyce, które w ostatnim czasie zagościły na moich półkach. Zapraszam do oglądania. Jak już pewnie widzicie po tytule, dzisiaj bookhaul, ale taki nieco specyficzny, ponieważ będę opowiadać w dużej mierze o książkach szeroko pojętych górskich, że tak powiem, ale zaraz o tym. Chciałabym krótko wytłumaczyć, dlaczego mnie tak długo nie było. Może nie muszę, może nie powinnam, ale stwierdziłam, że krótko powiem. A było to spowodowane niczym innym jak tym, że kończyłam studia, pisałam pracę magisterską, broniłam się, no i teraz, kiedy już mam wolną głowę, kiedy już wszystko jest za mną, skończyłam swoją edukację, pracowałam nad jedną z ważniejszych książek w ostatnich latach dla mnie, czyli nad moją pracą magisterską. Oczywiście żartuję z tą książką, ale tak, jestem już po studiach, mam magistra i teraz mogę się skupić na innych rzeczach, także wracam. Nie ukrywam też, że właśnie w ostatnich 2 miesiącach raczej też nie czytałam za wiele w związku z studiami właśnie, z sesją i z pisaniem pracy. No i z tym, że musiałam czytać książki bardziej skierowane właśnie w stronę mojej pracy. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to pisałam o karze śmierci, o etycznych i prawnych jej aspektach. Ale ostatnio postanowiłam wrócić na te dobre tory, żeby zacząć coś czytać i zaczęłam się jakoś tak interesować himalaizmem, w ogóle wspinaczkami górskimi, ludźmi gór, szczególnie Polakami. No i zaczęłam trochę o tym czytać, trochę oglądać, właśnie na YouTubie też po jakie książki można sięgnąć. Przesłuchałam jeden audiobook, później drugi. No i tak się wkręciłam, że postanowiłam sobie zamówić kilka książek takich polecanych, które gdzieś tam znalazłam w internecie, a jako wielka wielbicielka książek z drugiej ręki postanowiłam zrobić swoje pierwsze zakupy na Skupshopie, bo w ogóle jakby kilka razy przeglądałam już tę stronę, ale nigdy żadnych książek tam nie kupiłam. A jako że miałam konkretną tematykę, po którą chciałam sięgnąć, no to Vinted czy OLX mi tak średnio pasowały, bo musiałabym kupować książki od różnych osób, a tutaj wyszukałam sobie tytuły, które mnie interesowały i znalazłam kilka takich książek. No i dzisiaj właśnie Wam je pokażę, czyli podzielę ten bookhaul na ten najdłuższy, czyli fragment, czyli właśnie książki górskie i będzie też jakieś dosłownie 4-5 książek, które do mnie przyszły w ostatnim czasie, czy tam kupiłam je w przeciągu właśnie ostatnich chyba 3 miesięcy, to jest naprawdę mało książek, bo mówię, ostatnio mało książkowo u mnie było, które nie są w tej tematyce, ale wolę je teraz pokazać, żeby nie zapomnieć. Także już nie przedłużając, pokażę Wam te książki. Część z nich już przeczytałam lub jestem w trakcie, w ogóle dużą część tak naprawdę już gdzieś liznęłam, więc troszeczkę o nich powiem, ale też no, kilka z nich po prostu jeszcze nie zdążyłam po kilka z nich sięgnąć, także będę raczej tak ogólnikowo mówić, jak to w bookhaulu, nie przedłużam i pokazuję Wam już książki. Będę pokazywać je w kolejności losowej, mam tutaj taką całą stertę, właśnie one wszystkie są z tego Skupshopu. No i może po prostu będę Wam pokazywać je po kolei. Pierwszą książką jest Fitzroy, tutaj to jest wydawnictwo Bezdroża. I z tego, co wyczytałam, tej książki jeszcze nie ruszyłam. Opowiada ona o pierwszym wejściu na Fitzroy, właśnie na ten szczyt przez Polaków. Jest to, z tego co patrzyłam, trzytysięcznik, to znaczy ta góra ma około 3,5 tysiąca metra, czyli nie jest to jakoś bardzo dużo, ale z tego co czytałam, jest to dosyć trudna wspinaczka, jest to trudny szczyt do zdobycia. No i jest ona napisana przez Teraz właśnie nie jestem pewna, czy jednego z tych mężczyzn, czy ona jest jakoś wspólnie napisana, którzy brali udział właśnie w tej ekspedycji, tutaj Polaków. Jest tu Wiesław Burzyński, Michał Kochańczyk, Piotr Lutyński. I nie wiem, czy to są właśnie autorzy, ale widzę, że tutaj jest sporo zdjęć właśnie z tej wyprawy. Ogólnie te książki mają to do siebie, z tego co zauważyłam, przynajmniej te, w które ja się na razie zaopatrzyłam, że mają właśnie sporo fotografii. Jest to bardzo, bardzo fajne, no bo po prostu widzimy to, co opisują autorzy. No i to jest jedna z tych książek, która jest opowiedziana z pierwszej ręki, ponieważ tutaj bezpośrednio pisze tę książkę osoba, która brała udział w tej ekspedycji, czyli o tych wszystkich emocjach, o tym, co się działo, jakie trudne były momenty i tak dalej, i tak dalej, o tym, jak się zakończyła ta wyprawa, pisze osoba, która brała w niej udział. Ja, tak jak mówię, jeszcze się za nią nie zabrałam, także więcej nie jestem w stanie powiedzieć, ale widziałam raczej pozytywne opinie, niezbyt dużo, niezbyt często ona się pojawiała, ale jak zobaczyłam, że jest właśnie na tym Skupshopie, to postanowiłam się w nią zaopatrzyć. Ogólnie możliwe, że tak jak przy bookhaulach czasami bywa z drugiej ręki, gdzieś napiszę ceny, bo te wszystkie książki były w okolicach kilku, kilkunastu złotych, także jeszcze raz zachęcam do kupowania z drugiej ręki, bo to się opłaca, a te książki wszystkie, które do mnie przyszły, są w bardzo, bardzo dobrym stanie. Następna książka, Ucieczka na szczyt. Tutaj Bernadette McDonald ją napisała i jest to wydawnictwo, niestety nie wiem, jakie to jest wydawnictwo, zaraz wam powiem. Agora, nie ma nigdzie symbolu właśnie tutaj Agory, nie mogłam znaleźć. I książka już tutaj jest bardziej taką opowieścią gdzieś tam z boku, ponieważ autorka opowiada tutaj o polskich himalaistach, alpinistach, o Polakach po prostu. Mamy tutaj takie nazwiska jak Rutkiewicz, Kukuczka, Zawada, Wielecki, Hajzer i tak dalej, i tak dalej. I ma to być książka właśnie o po prostu Polakach w Alpach, o ich fenomenie i Himalajach, o tym po prostu, jacy oni byli, jakie szczyty zdobywali i tak dalej, i tak dalej. Odporni na cierpienie, a jest to istota sukcesu bezlitosnych zimowych wejść na najwyższe szczyty. Ucieczka na szczyt na tropie trwającego 20 lat fenomenu polskiej dominacji w Himalajach. Czyli może tutaj będzie właśnie typowo o Himalajach. Tej książki również jeszcze nie czytałam. Są tu również jakieś fotografie. Z tego, co sobie już wcześniej przyjrzałam, no to właśnie głównie Polaków. O, na przykład tutaj od razu mamy Kukuczkę i Wielickiego. Także jestem bardzo tutaj na dole Rutkiewicz, Wandę. Także jestem ciekawa, bo w sumie powinnam po nią sięgnąć może wcześniej, żeby tak się z tymi, jak się z tymi nazwiskami zapoznawałam, ponieważ sama od kilku tygodni poznaję w ogóle te nazwiska tych wielkich Polaków w Alpach, w Himalajach, w Tatrach. I te książki też mi trochę pomagają, ale nie ukrywam, że na samym początku było trochę trudno się połapać, kto jest kim, kiedy wcześniej się tym nie interesowałam. Ale ta książka właśnie wydaje się, że może być bardzo ciekawa i też tak trochę syntetyzować tą wiedzę właśnie o tych Polakach w Himalajach, także jeszcze nie czytałam, ale pokazuję i na pewno to jest w ogóle jedna z książek teraz na mojej liście jak najszybciej. Następnie książka Wanda, opowieść o sile życia i śmierci, czyli historia Wandy Rutkiewicz. To jest typowo, myślę, że można powiedzieć typowo, biografia Wandy Rutkiewicz, czyli polskiej właśnie alpinistki himalajskiej, jednej w ogóle z W sumie najważniejszych kobiet w ogóle na świecie, jeżeli chodzi o wspinaczkę. Ona jako pierwsza kobieta i w ogóle jako pierwsza Polka, osoba z Polski zdobyła K2, jako jedna z pierwszych kobiet zdobyła Mount Everest, także jest to naprawdę bardzo głośna postać. I ja tę książkę już przeczytałam, dokładnie pół przeczytałam, pół przesłuchałam, bo to była w ogóle druga książka z tych takich właśnie górskich, po którą sięgnęłam. Bardzo chciałam się więcej dowiedzieć o tej postaci. Tę książkę napisała Anna Kamińska i to jest wydawnictwo literackie, to jeszcze tak wspomnę. I to jest właśnie biografia, tak jak już mówiłam. I powiem tak. <laughs> Ogólnie, tak jak mówię, była to jedna z pierwszych tych książek, ja dopiero się gdzieś tam dowiadywałam o tym wszystkim, ale mam troszeczkę problem z tą książką. Miałam wrażenie, że mało to było gór, mało to było takiej typowej pasji Wandy. Było sporo jej takiego backgroundu rodzinnego, który jest oczywiście bardzo ważny, ale mam wrażenie, że było też sporo takich domysłów autorki, sporo takiego dodanego od siebie czegoś, mniej takich faktów, w sensie były oczywiście fakty, były jakieś takie rozmowy z ludźmi gór, którzy również znali Wandę, którzy gdzieś z nią się wspinali i tak dalej, ale mam wrażenie, że oprócz tego takiego, czego ja szukałam, czyli tych gór, tej jej pasji, tego jak ona dochodziła do tego, że stała się tak ważną postacią, było też bardzo dużo takich, no oczywiście jakieś tam związkowe sprawy i tak dalej, to zawsze jest w biografiach, ale może za mało biografii jeszcze przeczytałam, żeby gdzieś tam wyrobić sobie też opinię taką bardziej obiektywną, ale tutaj miałam takie uczucia trochę, uczucia sinusoidalne <laughs> wobec właśnie tej książki, bo z jednej strony trochę się dowiedziałam, a z drugiej mam wrażenie, że nie było to do końca takie super obiektywne, jakbym chciała i nie było tutaj takich informacji też, które bym chciała. Oczywiście w tych innych książkach, po które sięgam, również Wanda jest często wspomniana i jej historia jest też gdzieś wplatana, ale jednak jako biografia chciałam dowiedzieć się właśnie trochę więcej typowo o tych górach, a tutaj jest dużo o tym życiu też właśnie takim miłosnym, dużo jakichś właśnie takich trochę nie do końca faktów takich typowych, tylko bardziej takich, no jak mówiłam, domysłów, jakichś takich trochę, no takich dziwnych wrzutek mam wrażenie i kilka razy zwróciłam na to uwagę. Ja tę książkę oceniam tak, no mówię, pół na pół. Jeżeli ktoś chce się czegoś dowiedzieć o Wandzie, no to można po nią sięgnąć. Nie wiem, czy jest jeszcze jakaś biografia na rynku. Muszę się o tym jakby gdzieś tam się zainteresować. Ta była najczęściej, wiem, że Wanda sama napisała chyba dwie książki, nie mam żadnej z nich, bo niestety nie było ich na Skupshopie, ale właśnie ta często gdzieś mi wyskakiwała, kiedy wpisałam po prostu, że chcę przeczytać książkę o Wandzie Rutkiewicz, także taką przeczytałam, ale tutaj akurat te uczucia mam takie pół na pół, ale ogólnie Wanda jako osoba jest no niezwykle po prostu inspirującą i bardzo ciekawą postacią. Następnie książka Znikając o Marku Ragnowiczu. Tej książki również jeszcze nie czytałam. Jest to mężczyzna, który z tego co tutaj czytamy zdobył polski złoty czekan. Jest to taka jakaś nagroda dla właśnie wspinaczy, alpinistów, która się również jeszcze powtórzy tutaj. Także daję znać, że o nim właśnie jest ta książka. On jest zresztą autorem tej książki. Jest to wydawnictwo Znak. No i tutaj po prostu jest to historia jednej z jego wypraw, z tego co wiem, bo ten jakby autor i wspinacz właśnie Marek Raganowicz napisał jeszcze jedną przynajmniej książkę, z tego co widziałam, ale tutaj nic więcej tak naprawdę nie powiem. O tej postaci też jeszcze za wiele nie wiem, za dużo jest tych nazwisk, ale widziałam, że ma dobre opinie i też, że ludzie po prostu, ludziom podobała się ta książka. Znowu jest to opowieść z pierwszej ręki, no bo tak naprawdę o wyprawie człowieka, który sam ją opisuje, Także jeżeli ktoś po prostu lubi takie historie z pierwszej ręki, a nie takie opisywane trochę jakby z boku, no to myślę, że to może być dobra pozycja, ale to więcej powiem, kiedy ją już przeczytam. Dalej książka, która również jest zaraz po, jak skończę dwie książki, które są na samym końcu u mnie, o których opowiem, to będę po nią sięgać, a są to Taterniczki, Miejsce kobiet jest na szczycie. Autorstwa Agaty Komosa-Styczeń i tutaj jest wydawnictwa Pruszyński i Ska. Ta książka również często się gdzieś przewijała, kiedy sobie szukałam książek o górach, tutaj dokładnie o Tatrach, a dokładnie o kobietach w Tatrach, czyli o początkach wspinaczki kobiet właśnie w Tatrach, o tym, jak to po prostu wyglądało, tak myślę, że czysto teoretycznie i też jakoś tak na papierze, ale też jak to wyglądało w praktyce, jak męskie społeczeństwo przyjmowało te kobiety, z czym one się musiały zmagać. Tak jak mówię, jeszcze jej nie czytałam, ale z tego co wiem, no to jest to też dobra lektura. Mamy tutaj również sporo fotografii, są tu wspomniane właśnie różne kobiety, które przecierały te szlaki dla późniejszych wspinaczek, dla kobiet, które się wspinają. Ogólnie jest bardzo fajnie wydana i też no, przyszła do mnie w stanie jak dosłownie jak nowa, także tak jak mówię, książki z drugiej ręki. A tę książkę będę czytać, mam nadzieję, w niedługim czasie i jeżeli ktoś już ją czytał i na przykład poleca lub nie, no to dajcie znać, ale jestem jej niezwykle ciekawa. No szczególnie, że dotykam kobiet, gdzieś tam sytuacji kobiet, tutaj akurat w górach wysokich, także zobaczymy. Nie wiem, czy Tatry można nazwać górami wysokimi, aż tak się jeszcze nie znam, ale tak lecimy dalej. Dalej mamy kolejną biografię. Tutaj również jest to biografia, nie autobiografia. Aha, bo jeszcze też nie powiedziałam, Wanda Rutkiewicz zginęła podczas wejścia na Kanchenjungę, jeżeli dobrze pamiętam, także tutaj mamy już do czynienia z postacią nieżyjącą. A tutaj mamy biografię, z tego co wyczytałam, pierwszą biografię Wojtka Kurtyki, czyli Kurtyka Sztuka Wolności. Jest to wspinacz, który żyje, który ma się dobrze z tego co wiem i napisała tą biografię Bernadette McDonald. Czy ona już nie występowała? Teraz dopiero zdałam sobie sprawę, że to ta ucieczka na szczyt to jest ta sama autorka właśnie, która jest autorką również biografii Kurtyki, co jest bardzo ciekawe. Wcześniej tego nie przyswoiłam, że tak powiem. Ale wracając do Kurtyki, właśnie jestem w trakcie czytania tej książki, ponieważ byłam w trakcie audiobooka, a jak ona do mnie przyszła, więc teraz sobie ją podczytuję, bo jest tutaj też sporo fotografii. Bardzo mi się podoba to w tych książkach, że właściwie we wszystkich, które Wam pokazałam, są po prostu zdjęcia, są fotografie, także można sobie te opisywane wydarzenia lub gdzieś przy tych wydarzeniach po prostu obejrzeć, jak to wszystko wygląda. Tutaj takie bardziej aktualne fotografie właśnie Kurtyki. Jest to po prostu historia Wojtka, który z tego, co już zdążyłam wysłuchać, wyczytać, był dosyć takim buntownikiem gdzieś tam wśród naszych tych polskich wspinaczy, taką osobą dosyć wyrazistą, gdzieś tam nie do końca wpisującą się w te wszystkie kanony i w te wszystkie prawa i obowiązki, które dotyczyły wspinaczy i dotyczą nadal. O jego historii, o jego wyprawach właśnie, o jego pokonywaniu różnych przeciwności, o tych jego szczytach i tak dalej, i tak dalej, o też innych wspinaczach, o jego znajomościach, z którymi on miał Ludźmi, z którymi on miał do czynienia. Też często w tych książkach powtarzają się różne właśnie nazwiska, tak jak mówię, szczególnie tych Polaków zapamiętuję, ale też o utracie przyjaciół, znajomych, ponieważ w górach jednak w tych wysokich ginie wiele osób ginęło i o też radzeniu sobie z taką utratą tych osób, o przejściu do codzienności i o dalszym wspinaniu mimo wszystko. Także tutaj ta biografia jak na razie mi się podoba. Opisanie właśnie tego człowieka jest w sposób interesujący i na razie nie mam takich zarzutów, ale tak jak mówię, jestem gdzieś około w połowie, jak przy Wandzie, także zobaczymy. Na razie pokazuję, że właśnie o Wojtku Kurtyce mam tę biografię, bardzo chciałam też się zaopatrzyć w biografię Kukuczki, niestety nie było jej na Skupshopie, w ogóle żadnej książki też chyba jego autorstwa, chyba że się mylę, ale też chciałabym na pewno jakąś z tych książek właśnie przeczytać. I ostatnią również czytam teraz w tym momencie, jestem na stronie prawie 50 i jest to książka Dotknięcie pustki. I tutaj autorem jest Joe Simpson. Jest to książka z wydawnictwa Stapis. Wydawnictwo Stapis i opowiada o wspólnej wyprawie właśnie Joe'a i Simona, chyba jeżeli dobrze pamiętam, tak, Simona. Nie pamiętam teraz na jaki szczyt, ale jest to historia typowo wyprawy tych dwójki, opowiadana tak naprawdę również jakby ponownie z pierwszej ręki, ponieważ właśnie autorem jest osoba, która się wspinała. I trochę mi ta książka słabo wchodzi, przyznam. Ona ma w ogóle bardzo dobrą opinię. Ona też ma właśnie bardzo dobrą opinię wśród osób, które się wspinają. Z tego, co widziałam, często jest podnoszona jako taka klasyka już górska. I nie zrozumcie mnie źle, nie uważam, że ona jest zła. Na razie też dopiero tylko 50 stron przeczytałam. Ona ma łącznie ze zdjęciami tam 212 czy coś takiego. Ale ma taki specyficzny język, jakby autor używa specyficznych wyrażeń, powiedzmy takich górskich właśnie. Dużo opisuje, jest bardzo dużo takich opisów typowo tego, co się dzieje krok po kroku jakby w tej ich wspinaczce, jakie mają tam doświadczenia i są momenty takie, które gdzieś łapią za serce, przy których gdzieś na chwilę człowiek wstrzymuje oddech, ale dużo jest takich opisów, które się ciągną, które są bardzo takie hermetyczne, bym powiedziała. I dla osoby takiej jak ja, która dopiero wchodzi gdzieś tam w ogóle w specyfikę tych wspinaczek, tych ludzi i tak dalej, to chyba nie do końca może to jest dobra książka na początek, bo tak na razie jest mi ciężko się przebić trochę przez nią. Nie uważam, że jest zła, ale mówię, że na razie troszeczkę mi to wolno idzie, ale mimo wszystko nawet zaznaczyłam sobie jeden fragment, który mówił o takim trudnym momencie podczas wspinania, ale myślę, że już więcej o tym powiem, jak wrzucę po prostu podsumowanie, prawdopodobnie mam nadzieję, że wrzucę lipca i w tym podsumowaniu będzie z dużym prawdopodobieństwem po prostu wiele książek górskich właśnie. No ale to pokazuje, że czytam właśnie w tym momencie razem z tym Wojtkiem Kurtyką i to są właśnie wszystkie książki, które chciałam Wam pokazać. Krótko jeszcze powiem, że będę polować właśnie na biografię Kukuczki. Czytałam też, w sensie słuchałam w audiobooku książki Obiecuję, że wróci, albo zawsze obiecuję, że wróci, gdzieś to wkleję. I podobała mi się ta książka. To była perspektywa kobiet, czy żon, czy partnerek, też dużych takich nazwisk mężczyzn, po prostu himalaistów, alpinistów polskich, żyjących lub nieżyjących już. I perspektywa osób, które czekają w domu, które martwią się, które są jakby miłością tych osób, ale z drugiej strony są zawsze po górach, często po górach. Była to ciekawa perspektywa, to była w ogóle pierwsza książka, po którą sięgnęłam. No i właśnie w audiobooku bardzo krótka i może nawet trochę za krótka, ale to więcej opowiem pewnie w podsumowaniu. I też na pewno się w nią zaopatrzę, ale akurat też jej nie było, jak to robiłam te zakupy. Także jest jeszcze ogólnie kilka książek, które bym chciała. Jest jeszcze kilka takich trochę klasyków, Przy wspólnym stole, w ogóle to też jest chyba książka o polskich górach. Jest kilka takich książek, które widziałam, ale są to dosyć stare książki i w ogóle trudno mi je było znaleźć z drugiej ręki, także może się, no zobaczymy jeszcze, jak się w nie zaopatrzę. Także to były wszystkie książki. Jeszcze przed tym końcem odcinka, tak jak mówiłam, <laughs> odcinka filmu, pokażę Wam zaraz 4 książki, które mam dodatkowo, ale jeżeli ktoś z Was interesuje się tą tematyką górską i chciałby mi coś polecić, jako osobie, która jeszcze tak za wiele nie wie, jakąś książkę, której nie pokazałam albo o której nie powiedziałam, a koniecznie powinnam ją przeczytać, to bardzo chętnie przyjmę polecenie, także zapraszam do komentarzy, a teraz pokażę tę drugą część książek. Tak jak mówię, to będzie szybkie. Ernest Hemingway, Stary człowiek i morze. Nie wiem, czy już ją pokazywałam, bo dostałam ją na targach książki w Warszawie w maju, także nie wiem, czy od tego czasu zdążyłam ją pokazać, możliwe, że nie. Bardzo cienka książka. Ja ją już czytałam w gimnazjum i ja się od niej niesamowicie odbiłam i to była chyba jedyna książka Hemingwaya, którą przeczytałam właśnie od tamtego czasu. Ale postanowiłam sobie, już też mówiłam o tym w jakimś filmie, że na pewno chciałabym ponownie, w sensie chciałabym po prostu dać jeszcze szansę tej konkretnej książce, ponieważ jest dużo osób, które ją docenia, a ja miałam wtedy ile? 15-14 lat? Także po prostu myślę, że może teraz jako 26-latka inaczej trochę do niej podejdę, dlatego właśnie chcę ją przeczytać znowu i mam nadzieję, że tym razem trochę inaczej właśnie do niej podejdę. Już dokładnie nie pamiętam, o czym ona była. W sensie też tytuł sporo mówi, wiem mniej więcej, jaki był szkielet, ale przez to, że jest ona taka krótka, to myślę, że jakoś niedługo się za nią zabiorę. Następnie jest książka Mała Draka w fińskiej dzielnicy i to jest autorstwa Marty Kisiel, czyli autorka Dożywocia. Książki, która bardzo mi się podobała, gdzieś na początku roku ją czytałam, w tych pierwszych miesiącach. Ona w ogóle ma niesamowitą okładkę, w ogóle to ma być zabawna historia. I dostałam ją właśnie od wydawnictwa Mięta. I tutaj dostałam ją razem z taką zakładką. W najnowszej książce Marty Kisiel znajdziecie. I tutaj mamy tropy, więc wam je przeczytam, ponieważ ja tej książki jeszcze nie czytałam. Krwiożercze kiwi, zorze, seromak, babcie, żywe i nie do końca żywe, szydełkowe mapy, mitologia fińska, no i coś tam, nawet nie pytajcie. Ogólnie wygląda to tak, jak ktoś się zainteresuje. Ogólnie wiem, że to ma właśnie być coś o mitologii fińskiej, że ona ma tutaj być wyraźna i ma być coś o babciach. I to jakby są dwie rzeczy takich właśnie jakichś zagrobowych też, o których wiem. Autorka, humor który autorka przedstawiała w tej historii dożywocia, bardzo mi się podobał. W sensie on był taki trochę słodki, ale też taki, no taki trochę naiwny, ale gdzieś tam na taką lekturę, która wyrwie cię z zastoju albo po prostu potrzebujesz takiego trochę, takiej trochę bardziej lekkiej, śmiesznej historii, to jak dla mnie, jak znalazł. W ogóle jeszcze do książki dostałam taki zestaw do szydełkowania. Ja w ogóle miałam swoją historię z szydełkowaniem, zdarzało mi się. Nawet tutaj jest to urządzenie, której <laughs> nazwy nie pamiętam. I też babcia wie lepiej taka przypinka. Także pokazuję, myślę, że się za nim niedługo zabiorę, ale no tak jak mówiłam, był mocny zastój, były inne sprawy, więc po prostu nie dałam rady. I ostatnio kupowałam na Empiku jedną rzecz, jeden prezent i miałam kartę do Empiku, a była promocja, tam często są jakieś takie promocje, były dwie książki za 30 zł. I kupiłam dwie książki, które od dawna chciałam przeczytać. Niestety w wersji filmowej, jeszcze z tymi okropnymi naklejkami, to nawet nie są naklejki, bo to można było odkleić, ale takie printy po prostu z Netflixem. Ale stwierdziłam, że trudno, że jak i tak chcę, jakby w ogóle mając kartę za 50 zł teraz w Empiku, to jest naprawdę bardzo małe prawdopodobieństwo, że kupisz dwie książki, nie? Więc jakby to jest w ogóle strasznie, strasznie trudne dla mnie. No ale kupiłam Unorthodox, czyli książkę Debory Feldman z poradnika wydawnictwa. Ja oglądałam mini serial na podstawie tej książki prawdopodobnie już myślę, że z 5-6 lat temu. On mi się bardzo wtedy podobał, no ale to było dosyć dawno, nie no, no z 5 lat temu mi się wydaje. I od dawna chciałam przeczytać tę książkę i nawet nie wiem, czy jest inne wydanie. Jak jest, no to może się mylę, to wybaczcie, ale ona opowiada o ortodoksyjnym świecie Żydów, dokładnie o jednej kobiecie, dziewczynie młodej, która porzuca ten świat, ponieważ ma wyjść za mąż, tak przynajmniej było w tym miniserialu. No i ona się jakby wyrywa z tego i próbuje się dostosować do życia w świecie, którego wcześniej tak nie do końca znała. Także jestem bardzo ciekawa. Jeżeli ktoś czytał książkę i oglądał serial, to możecie też dać znać, czy uważacie, że książka jest dobra. No i do tego wzięłam książkę Na Zachodzie bez zmian z wydawnictwa Rebis. To jest w ogóle, ja myślałam, jakby oczywiście gdzieś słyszałam o tej książce już i też widziałam ją nieraz w poleceniach, ale byłam przekonana, że ona jest dłuższa. A nie jest zbyt długa. Teraz właśnie serial chyba tak, jeżeli się nie mylę, czy film, ale chyba serial powstał właśnie na podstawie, to akurat widziałam, też mi często migał gdzieś na Netflixie. Nie oglądałam go, myślę, że pierw chciałabym się zabrać za książkę, a to, że jest taka cienka, sprawia, że mam większą ochotę, żeby gdzieś niedługo się za nią zabrać. Może pierw dam dziadkowi, bo on taką tematykę gdzieś tam często czyta, a później sobie pomyślę, czy sama nie chcę przeczytać. No i tak naprawdę z tych książek, które w ostatnich miesiącach już chyba dwóch, trzech do mnie przyszły, albo jakbym je kupiła, to wydaje mi się, że to wszystko. Wybaczcie, jeżeli trochę się zacinałam, jeżeli trochę niezbyt płynnie to wszystko przeszło, ale jak to bywa po dłuższej przerwie, tak bywa. Mam nadzieję, wiem, że mówiłam w ostatnim filmie o tym, że mam nadzieję, że teraz będę regularnie nagrywać, ale teraz, kiedy już faktycznie mam studia za sobą, a był to duży fragment mojego czasu w ostatnich tygodniach, miesiącach, to że faktycznie teraz będę więcej nagrywać. Już nie będę podsumowywać tych ostatnich 2 miesięcy, bo tam naprawdę był miesiąc chyba, w którym przeczytałam jedną książkę, więc no naprawdę było cienko, ale teraz na pewno podsumowanie lipca nagram, jak już zapoznam się z większą ilością tych książek górskich, a mam na nie teraz mocną ochotę też przez wakacje. Sama niedawno byłam w górach, prawdopodobnie we wrześniu też jedne góry odwiedzę, na przełomie września i października, więc jakoś tak ta tematyka mocno mi weszła, nie wiem dlaczego. To może kiedyś nagram takie polecajki książkowe, bo tutaj jakieś pokazałam, ale też niektóre mniej, niektóre bardziej mi się podobają. Także ja jeszcze raz mówię, że bardzo chętnie przyjmę polecenia od osób, które faktycznie gdzieś siedzą w tej literaturze albo czytały kilka książek.
i są w stanie mi je polecić. Tymczasem żegnam się z Wami, mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.